No cześć, e, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj kolejna edycja serwera. Dzisiaj mija równo tydzień od, em, od startu em, nowej edycji. Jak widzicie, mam disco zbroję oraz miecz świetlny, a także w E Q Hammera, który nie wypada e, z ekwipunku po śmierci, oraz Lucky Blocka. E, właśnie mm, zostały do, e, dodane Lucky Blocki i co odcinek będziemy sobie e, jeden rozwalać albo więcej, w, w zależności od ilości łapek w górę. dziesięć łapek w górę, jeden Lucky Block, niech tak będzie. A więc no, na początku odcinku możemy to rozwalić. Aha, i dostałem... O kurde! Dostałem coś fajnego. Dostałem Lucky Pickaxe. Mm, wydajność piątka, fortuna dwa i niezniszczalność trzy. No i przy okazji pokażę wam swoją nową bazę, którą budowałem cały tydzień. Hop, hop, hop. Tu jest wejście. Się nie wczytała, ale jest to wielka wieża, która jest zarąbiście w środku wypełniona. Już wam pokazuję wszystko, jak to wygląda. Wchodzimy tutaj, jest przycisk, no i zobaczcie, nowe bloki. W nowej edycji są nowe bloki, nowe, nowe drewno, nowe, nowe jakieś tam, nie wiem, tutaj briki i te i jakieś modele, więc naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Jakieś ciastka. Bardzo fajnie to, to się prezentuje. To mi się bardzo podoba. Czy one są animowane? Tak, animowane jest. Mm, a więc e, to jest jakby taki... To jest, to jest e, taki jakby przedpokój, mogę to tak powiedzieć w sumie, no przedpokój. Tutaj goście jak wchodzą, hop, widzą, o kurczę, jaki ładny wystrój, co nie? Tutaj na dole natomiast jest moja taka zbrojownia, tutaj trzymam sety, e, tu mam siłki. Mm, setów jeszcze nie nazbierałem, gdyż mało, mało się bije po prostu. Tu mam koksy, złote jabłka, marchewki, siekiery, tutaj miecze. E, więc e, wszystko idzie jeszcze tutaj o wypełnić, więc e, no to jeszcze może trochę potrwać. E, muszę zacząć się bić tutaj na arenkach e, na serwie, żeby... Mm, e, czekajcie, bo tu jest Diamond Cock, tak. E, Diamond Cock naprawia mój hammer, bo normalnie komendą repair nie da się tego zrobić. E, tutaj mamy natomiast e, e, bibliotekę, gdzie sobie enchantuję itemki na level trzydziesty. Hammera nie mogę enchantować, a nie mogę. Mogę hammera enchantować, więc spoko opcja.
Tutaj mam miecz, Bloody Wengaze Blade. Wengaze Blade, jakoś tak. No i tutaj mam jeszcze miecze świetlne. Nazbierałem. <laughs> Nazbierałem. Nie no, dostałem tak naprawdę te miecze świetlne, bo mi się bardzo podobają. A i tak, i tak będę używał tylko jednego, więc no. Tak, taka, taka kolekcja. Tutaj natomiast mam magazyn. Proszę bardzo. Trochę drewna. Trochę drewna. Tutaj mam jakieś takie coś. To wypada z bossa, którego wam zaraz pokażę. To jeszcze bloków nie mam. E, itemy z mobów. No aktualnie no jest bieda. Diamond. Żelaza jeszcze nie mam. Mm, żelazo się chyba na górze przepala, ale zaraz tam pójdziemy. E, tutaj mam dirta. Proszę bardzo. No jeszcze jestem aktualnie tak w miarę biedny w itemy, więc nie mam ich za dużo. E, tutaj jest moja przepalarka, bodajże powinno być stak złota, tak. To ja, ja złoto przepalałem, a nie żelazo. Mm, hop, hop, no i stak złota mamy. Generalnie Lucky Bloki można kupić za złoto i za, za złoto i za koksa bodajże, jak się nie mylę. Albo za diamenty i koksa. Zaraz się zobaczy, bo naprawdę zapomniałem. Mm, tutaj mam jakieś farmy różne. Tutaj mam automatyczną jakby mm, automatyczną e, alchemię, coś mogę tak to, e, tak to mogę powiedzieć. Automatyczna alchemia działa całkiem nieźle, polecam. Szybko się siłki robią, jeżeli ma się oczywiście odpowiednie składniki. Tutaj mam brodawki. No i tutaj jest jakby biosfera taka. Biosfera, mogę tak to nazwać. Biosfera. Um, no wygląda to moim zdaniem zajebiście. Tutaj mamy buraki. Też buraki. Tutaj mamy dynie. Tutaj mamy melony. Zbieram sobie melony jedwabnym dotykiem. Marchewki. Ziemnioki, ziemnioki. No i tutaj sobie siadam, o, proszę bardzo, i siedzę tak sobie, jak się nudzę w Minecrafcie. No, więc, więc tak to wygląda. Myślę, że domek, no, prezentuje się dosyć przyzwoicie. W sumie pierwszy raz w życiu mieszkam w jakiejś wieży, więc, więc to też taka nowość dla mnie. Ale myślę, że całkiem, całkiem fajna jest ta nowość. A więc tak, dobra, zejdźmy może na dół, pokażę wam um, spawn, pokażę wam w ogóle w jakim świecie jestem, bo generalnie to nie jest e, świat, um, na którym mogą grać wszyscy gracze. Już wam to tłumaczę. Um, Generalnie chodzi o to, że rangi, każda ranga Super V I P, Omega V I P, sponsor mają dostęp tutaj właśnie do tego świata, do tego generatora, który jest naprawdę bardzo ładny.
Są to generalnie takie jakby wyspy. O, tutaj mam też farmę. Kurczę, miałem wam tego nie pokazywać, ale już dobra. <laughs> Miałem to pokazać w następnym, w następnym odcinku, ale kurczę, ładnie to wygląda. Sobie screena zrobię na miniaturę. Tutaj mam generalnie, budowałem domek, e, taki mały, miałem go pokazać w następnym odcinku, ale no dobra. E, nie wyszło tak jak chciałem. <laughs> Hop, hop, hop. E, tutaj generalnie mam farmę, e, czy, nie trzciny, tylko wheat, to jest, kurczę. Jezu, co to było na polski? O. No kurde, z tego co się chleb robi. <laughs> um. No nie przypomnę sobie za Chiny. No nie, nie, nie przypomnę sobie, nie ma szans. <laughs> Masakra. I, I teraz tak mi to w głowie siedzi, co nie? To mam skrzynkę, taką, gdzie sobie odkładam e, zboże, zboże. No, zboże. <laughs> Farma zboża. Tak się prezentuje. Tutaj są też te bloki nowe. No i tutaj planuję zrobić taką ścieżkę właśnie do mojej wieży, która no wygląda epicko. Naprawdę ten, ten teren prezentuje się kozacko, moim zdaniem. No jak wspomniałem, albo nie wspomniałem wcześniej, są to wyspy po prostu takie wielkie. Proszę bardzo, o widzicie? I tu jest już kolejny biom, nowa wyspa. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Szczególne fajne jest to, że tutaj nie ma jakby fall damage, czyli możecie skakać z wysokości i nie umrzecie. Chyba, czekajcie. Sprawdźmy to. Tak, jest fall damage. Jesteście tutaj niezniszczalni, czyli możecie sobie spokojnie grać i także nie ma na tym świecie P V P. Jeżeli chodzi o spawna, no to już tutaj jest normalny świat, zwykły. Tutaj mamy graczy. Tutaj mogę mieć lekkie spadki F P S-ów, bo naprawdę spawn jest, no jest wielki. Tutaj generalnie była mapa naszego spawnu, ale coś się plugin zepsuł i, i tej mapy nie ma. Na moje statystyki po prawej stronie nie, nie musicie patrzeć. <laughs> Można je wyłączyć. Bardzo fajna opcja. Jedno za-, za-, zabicie, dwadzieścia dwa zgony, masakra. A więc tak, tutaj w lewo, jak sobie skręcicie, macie lucky bloki. Proszę, proszę bardzo, osiem dia-, osiem bloków diaks i jeden, e, koks równa się dwa lucky bloki, albo osiem banknotów. Banknoty to waluta serwera, więc można ją kupić na naszej stronie. E, wyłączę może shaderki, żeby było więcej F P S-ów. Mhm, tutaj, e, ge-, generalnie całe miasto jakby żyje, zobaczcie. Są tutaj takie N P C-ty, mają lody nawet, proszę bardzo. Naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj toczy się jakaś bitwa. Najwyraźniej, e, Ochrona zamku, rycerze nie dają sobie rady z, z jakimś buntem. Tutaj mamy skrzynkę, w której można wygrać sponsora na trzydzieści dni, bedrock, e, jakieś tam diamenty, koksy, no różne rzeczy. Jeszcze można wygrać specjalną rangę, która, która daje banknoty co dwadzieścia cztery godziny, więc jest spoko. Tutaj natomiast mamy barmana. Proszę bardzo, można kup-, kupić sobie krwę, krwawą Mary, kawę, yy, gorącą czekoladę oraz Coca-Colę. I tutaj jest jakiś kurczę N P C, sobie siedzi, pijaczyna, nie wspominając o tym. Też tutaj są krzesła, oczy-, oczywiście meble można kupić, e, mm, u nas na serwerze do, do swojego domku, więc takie coś też możecie mieć na swojej działce. Ym, myślę, że bardzo fajne, że jest to bardzo fajna opcja. E, tutaj jak polecimy, mamy Magika i Magik sprzedaje dosyć fajne itemy, bo daje on czapkę, która daje nam, e, no, daje nam pecha, ale daje także nam noktowizję bez ograniczenia. Mamy też efekt Wi-, Withera trójki na dziesięć sekund. Bardzo da-, bardzo dobra potka na P V P. Mamy też, e, siłkę na dwadzieścia minut, dwójkę, eliksir z winoręk-, z winorękiego, has dwójka na dziesięć minut, instant health piątka, no i instant health dwójka. I mamy tutaj osiem tych, no i także jakieś różnorakie tutaj dzidy oraz łuki i kill off, demotic, e, demoniac pickaxe. Bardzo fajny, daje nam, em, jak widzimy tutaj, when you mine a block, it drops exp orbs, czyli jeżeli kopiecie sobie, nie wiem, cokolwiek, no to dostajecie level. Tak jak na, na przykład, nie wiem, wojny, ta, tak jak na wojnach gildii, coś takiego. Tutaj mamy Hammera, bardzo fajnie, on nie wypada z E Q, jest naprawdę O P. Później wam go zaprezentuję. Em, tutaj natomiast mamy narzędzia, proszę bardzo, e, to wszystko możecie zdobyć na świecie albo kupić w sklepie na Warp Sklep za, za pieniądze z serwera. Proszę bardzo. Mm. Tutaj mamy farmera, który właśnie sprzedaje koksy. Jedno jabłko, pół staka bloków gold, no i mamy koks jabłko oraz mamy też takie fajne bloki jak Carrot Crate, Sweet Barrier Crate, Apple Crate oraz be-, Beetroot, Beetroot Crate. Czyli no, buraki, jabłka, e, kurczę, jak to one były? Sweet berries. Berries to chyba były te Kurczę, no naprawdę. Po-, polskiego zapominam. No i tutaj marchewka. Em, no i mamy też tutaj jakiegoś gościa, który zbiera plony. E, idąc dalej, czy mamy coś tutaj? Tutaj nic nie ma. A nie, coś jest. Jest, e, shopping car. No możecie sobie takie coś kupić. Generalnie, jeżeli załadujecie go ba-, bananami, które można kupić na Warp Sklep, no to możecie nim jeździć sobie. Więc bardzo fajna opcja. Mm, tutaj coś się dzieje. Pani medyk leczy gościa, który ma sikierkę w głowie. Ała. Em, tutaj, co tu jest? Tutaj. A tutaj mamy doradca finansowy, e, Jobs Browse i Jobs Join, wiecie, no to to tak jak na każdym serwerze, czyli, czyli, e, wyszukaj pracę, dołącz do pracy. Proste, proste. Mm, tutaj mamy, tutaj mamy sklep i tutaj może wam lagować, bo naprawdę jest ponad sześćset itemów, e, i to customowych także. Proszę bardzo, mamy tyle nowego drewna. Wszystko nowe drewno. Hop. Tu jest też drewno. Tutaj mamy coś też drewno, jakieś bloki. To już bloki z wanilii. Też bloki z wanilii. Oczywiście pięter sklepu jest, y, dużo więcej. Tutaj też jest ins-, instrukcja, jak, jak stworzyć własny sklep. E, więc daliśmy dla graczy taką możliwość. Okej, na czym to ja skończyłem, bo było małe cięcie. Chyba opowiadałem o blokach. Mamy nowe szyby, nowe bloki świecące. Tutaj, tu, tutaj są szyby akurat, e, okna z wanilii. Tutaj też mamy nowe bloki, bardzo dużo. Naprawdę, no tych bloków w tej edycji jest no mnóstwo. Ponad, ponad trzysta nowych bloków, jak i, jak i nie więcej. Tutaj też, proszę bardzo. Jakieś kolorowe, jakieś takie są bloki. Naprawdę, e, jak widziałem działki graczy, no to wszystko wygląda, e, naprawdę bardzo ładnie. No tutaj jak zlecimy na dół, mamy także, em, tutaj są bloki z wanilii, ale tutaj są nowe bloki. Hop. Hop, tutaj jest takie jakby słońce takie. Ładnie to wygląda. Tutaj jest mnóstwo nowych bloków. Tutaj mamy nowe minerały. Proszę bardzo. Mm. No i mamy też mnóstwo nowego jedzenia, czyli sushi, jakiś hamburger, taco, pizza, chipsy, zobaczcie jakie. E, no tutaj sushi, kiełbasa, sweet stick, czyli słodki cukierek. Em, no mamy tutaj, e, jakby bread, e, chleb z dżemem.
Takie jakieś ryby nowe. No i tutaj reszta z wanilii, ale także tutaj są świecące bloki, proszę bardzo. Takie disco. Disco bloki. Fajnie to wygląda. Okej, wylatując ze sklepu, hmm, opada deszcz akurat, a to lipa. Tutaj akurat mamy targ, yy, mamy tutaj także meble, proszę bardzo, meble, i op, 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 jest ich naprawdę bardzo dużo. Generalnie naprawdę serwer mm, można pełnoprawnie nazwać, że jest na modach, mimo że nie są to mody, tylko modele, ale naprawdę wrażenie jest takie, jak, jak byłyby to jakieś, kurcze, mody. Tutaj mamy czapki, bardzo dużo czapek, to jest bardzo fajne. Taki pająk na plecy, wielki. Niektórych może to brzydzić. Mhm. Mm, tutaj dalej mamy miecze, a tutaj się biją gracze. Oni tam chyba siedzą, nie wiem, dwadzieścia cztery na dobę. E, tutaj mamy nowe miecze, proszę bardzo. Mnóstwo jest nowych mieczy, nowych skinów, zbroje nowe. Tak to wygląda. I czemu? E, no i generalnie są to skiny do, do tej zbrojki. I one są naprawdę bardzo fajne. Proszę bardzo. Nawet jest fioletowy dla dziewczyn. Specjalne. No i tak, także są nowe tarcze. Więc jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo nowości. To jest na chwilę zamknięte, ale później coś ogarniemy tam. Co jeszcze mam pokazać? Pokażę wam może przy okazji disco. Disco. Mhm, możemy wyłączyć, możemy włączyć. No i mamy też tutaj style. Niebieski, czyli odcienie niebieskiego same będą. Faza lekko się zmienia, chmura, czyli szare. Ale możemy też wziąć na, na przykład tryb i all random, czyli wali wszystkie kolory. Także mamy tutaj mm, fade, czyli zmienia tak po, powoli z odcienia na odcień, no i random, czyli ciągle zmienia nam całego seta. Ja generalnie pre-, prefer-, preferuję all random, czyli każda część zbrojki ma inny kolor i, i tak się co chwilę zmienia. Co jeszcze mogę wam pokazać? Czego wam nie pokazałem? Miecze świetlne. Gdzie są miecze świetlne? Gdzieś tutaj. Miecze świetlne, czyli esencja naszego serwera. Proszę bardzo, Red Lightsaber, Blue Lightsaber, no i Green Lightsaber. No i mają one animacje, jak już wiecie, z, z początku odcinka.
No, zarąbiście to wygląda. E, naprawdę bardzo e, fajnie. Mm, ja wam może teraz pokażę, jak działa kurczę hammer. Bo mało osób chyba e, wie, że on jest naprawdę bardzo O P. Więc tak, e, może poświęcimy tą górkę. Tutaj, gdzie byliśmy na początku. Kopiemy. I od razu nam trafiają, e, od razu itemy trafiają nam do E Q. No i generalnie hammer kopie, proszę bardzo. E, trzy na trzy. Wszystko wypada, wszystko mamy w ekwipunku. Napra-, e, naprawdę można szybko znaj-, znajdywać diamenty i, i generalnie się dobrze bawić w kopalni. No spoko to wygląda. Naprawdę spoko. Ja tu sobie tą dziurę zakleję. Bo w przyszłości planuję coś na tej górce zrobić. Może jakąś drugą wieżę obok albo coś takiego. Mhm. E, teraz tak, ja tylko odłożę te itemki do siebie, do magazynu. Tak na szybko. Tu, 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 tu. To tutaj, gdzie jest piasek, to ja zawsze, nie wiem, ja zawsze w, um, na różnorakich serwerach Minecraft e, po, e, po prostu wszystko układałem w skrzynkach, bo nie lubię syfu. <laughs> Jakoś tak mam, kurczę. E, to to mogę w sumie tutaj pierdyknąć do węgla i będzie git. No i dobra. Mm, to tyle. Możemy jeszcze po-, pokazać ten. Pokażę wam jeszcze warp P V P, jak wygląda. Tak się prezentuje, zobaczcie. Tu jest topka zabójstw. Aktualnie na top jeden jest drzewo, sto pięćdziesiąt osiem fragów. O Jezus, jak dużo. Bardzo dużo, jak na tydzień e, edycji. No i generalnie tak wygląda arena P V P. Bardzo ładnie jest zaprojektowana. Tutaj mamy diament co, co trzydzieści minut, więc też spoko. Em, pokażę wam bossy może, bo bossy to jest naprawdę esencja także tego serwera. Tylko no on bardzo szybko zabija, więc trzeba uważać. Jak możecie usłyszeć, mój łuk ma... Wow! Oh shit! Właśnie trzeba uważać na te jego partikle. Mój miecz ma dźwięk... Kurde, on jest inteligentny. Oh, I have high ground! Holy shit, bro.
Kurczę, naprawdę boss jest potężny. No ale generalnie fajnie spędzać tam, tam czas. Jeżeli się nudzicie, no to możecie pójść na bossa. Mamy także boss, bossa numer dwa, czyli Herobrine. On aktualnie nie ma skina, bo, na, bo po prostu siadł nam plugin, który powodował, że te, że te moby miały jakby no, normalny wygląd postaci, tak jak my, co nie? I to był normalnie Herobrine, ale no jak wspomniałem, plugin nam się sypnął. No i generalnie z niego dropi, to jest farma złota, farma emeraldów, no i farma diaks mieczy. Czyli spoko opcja, no można tutaj sobie farmić. Yy, chodźmy na Warp Boss trzy. Warp Boss trzy i tu się idzie prosto. No i tu jest Astro, naprawdę bardzo potężny boss. I on tutaj co nam daje? On tutaj nam daje farma koksów, no i farma netherite, czyli no spoko opcja. Ta, i on też generalnie miał inny wygląd, ale no. Lips Disguise, taki plugin nam się sypnął i kurczę. Tak to wygląda teraz. Ale zobaczcie, jaki on bije damage, co nie? Wow. <laughs> Holy shit, bro. Okej. Tak wyglądają bossy. Naprawdę bardzo, bardzo zajebiście to się prezentuje. Fly. Fly, fly, fly. Gdzieś tutaj, kurczę, był rybak. Tu jest pan rybak. I on nam tutaj sprzedaje wędki, nowe kolory wędek. No i tutaj mamy Tropical Fish Crate, Salmon Crate, no i Pufferfish Crate. Tutaj, tutaj też mamy tajny pokój, do którego nie wejdę. Musicie sami wbić tutaj i zobaczyć, i zobaczyć, co tam jest w środku. Naprawdę bardzo fajnie to się prezentuje. Mm, no, jeden pokój wam pokażę, taki tajny, o którym mało kto wie, a ja wiem. Ha, proszę bardzo, tu jest otwarty, jakby taka otwarta trumna. Wchodzicie i macie taki tajny pokój i tutaj, um, tutaj jest skull. Hop. Bardzo fajne, ja zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Home dom. Um, gdzie mogę go postawić? Może tutaj. Proszę bardzo. Taki fajny kolekcjonerski, um, kolekcjonerski bloczek. Bloczek, figurka, czaszka. Zwał jak zwał. Dobra. E, tak zwał jak zwał, jakoś tak się mówi chyba. No i tutaj mam właśnie disco, te bloki. Bardzo fajnie się to prezentuje. Także mam białe te, białe um, briki.
No, okej. Więc myślę, że na pierwszy odcinek byłoby to tyle. W następnym materiale coś pobudujemy, coś pokombinujemy. Mam w, mam w planach już jedną fajną rzecz, która już jest w trakcie budowy i będzie ona naprawdę spektakularna, więc oczekujcie na następne materiały. I już tam normalnie będziemy grać bez prezentacji, tylko zwykły materiał z Let's Playa Minecraft na serwerze Folcraft. Okej, więc co, ja będę leciał, trzymajcie się, cześć. Elo.